Hej, dlaczego się do mnie nie przywitacie? Myślę, że się wyciszyliście, więc nie chcecie rozmawiać. Odpowiedz mi proszę. Dlaczego nie mówisz, to takie smutne? Simon mówi, odpowiedz mi. Powtarzaj za mną. Raz. Dwa. Trzy. Czy powiedziałeś jeden? Nie chcesz tych lodów. Powiedz coś albo zjem lody. Tylko 1% może lubić, subskrybować i komentować za burgera, zanim go zjem. Nadal nie mówisz nawet otwierając usta, nie jest w porządku. To zagrajmy w papier, kamień i nożyczki. Jeśli wygram, musisz mówić. Gotowy 3, 2, 1 kamień. Kto wygrał? Polub film i skomentuj.